Trzeba czuć adrenalinę, wolność. Można się oderwać od rzeczywistości, od tych codziennych spraw, poświęcić się w pełni pasji. Nie wystarczy być szybkim, ale trzeba też umieć dobrze rozłożyć siły. Trzeba mieć dobrą kondycję, jeździć technicznie. Na co dzień uczę się w liceum o profilu policyjno-prawnym. Siłowo i kondycyjnie staram się trenować przynajmniej trzy razy w tygodniu, a w weekendy jeżdżę kładem. Startuję w cross country. To jest trochę inna dyscyplina niż motocross, bo wyścig trwa półtora godziny. Nie jest tylko po torze motocrossowym, ale też po polach, lasach, bagnach, po bardzo zróżnicowanym terenie. Trasa ma nawet dwanaście kilometrów. W dwa tysiące dwunastym byłam wicemistrzem klasy kobiet w Pucharze Morza Bałtyckiego. W dwa tysiące czternastym roku byłam wicemistrzem klasy Quad dwa K w Mistrzostwach Pomorza Zachodniego i w tym sezonie zdobyłam tytuł drugiego wicemistrza Polski w cross country w klasie Quad dwa K Junior. Prawie na każdych zawodach ktoś jest zaskoczony, kiedy zdejmuje kask i okazuje się, że na kładzie jeździ dziewczyna. To jest naprawdę duża motywacja. Gdyby było nas więcej, to mogłybyśmy utworzyć własną klasę i ścigać się w gronie dziewczyn, a nie z samymi facetami. To jest bardzo niebezpieczny sport. Kilka razy przeleciałam przez kierownicę, kład mnie przykrył, kłada trochę połamałam, ale na szczęście ja byłam cała. Nie jest to sport dla amatorów. Sprzęt, żeby jeździł cały sezon, to powinien być dobrze przygotowany. No i żeby go przygotować do zawodów, to naprawdę trzeba dużego wkładu finansowego. Znajomi i rodzina mnie wspiera, ale jest też dużo hejterów, którzy próbują mnie do tego zniechęcić. Komentarze w internecie, wyśmiewanie. Jakbym się tym przejmowała, to bym nie robiła tego, co kocham. Cały czas staram się iść do przodu. Jeśli wygram ten konkurs, to będę mogła dalej realizować swoją pasję. Będę mogła dalej jeździć w przyszłym sezonie. Chciałabym dalej startować w zawodach, a kiedyś na pewno spróbować swoich sił w Dakarze. Mam nadzieję, że mój sezon się teraz nie zakończy. No, nie myślę o tym, ale no niestety w mojej obecnej sytuacji to będzie trudne do wykonania. Jeśli nie znajdzie się żaden sponsor, to mogę zapomnieć o startach w zawodach i w ogóle o jeżdżeniu. Ale nie poddaję się. Wiem, że to jest to, co kocham, to, co chcę robić cały czas. Pasja to dla mnie całe życie. Tylko to się teraz liczy. Nazywam się Karolina Karolewicz. Pasjonuję się quadami.